Cześć, witajcie. Tutaj Jakub Jasic. Kolejny odcinek Chwila z gitarą. Dzisiaj sobie powiemy o akordach barowych. Jest bardzo y, dużo tematów i wiedzy napisanych w internecie oczywiście o akordach barowych. Chciałbym dzisiaj powiedzieć o, o tym, jak łapać akord barowy i jak budować go. Od szóstej struny, od prymy na szóstej struny i na przykład od piątej struny, tak? Dzisiaj sobie o tym powiemy, ale wpierw powiedzmy sobie o tym, jak łapać, jak prawidłowo złapać sztabkę barową, tak? Żeby wszystko było dokładnie i brzmiało, każdy dźwięk z akordu barowego, żeby brzmiał. Ja polecam na początek ktoś, jeśli nie, nie grał akordem barowym albo do dziś go nie może prawidłowo złapać, niech spróbuje złapać na przykład dziewiąty, siódmy próg, dziesiąty, wtedy ten nacisk rączki nie musi być taki silny. Oczywiście tutaj postawa klasyczna kciuka, czy to będzie akustyk, elektryk, co tam Wam wpadnie w ręce albo co mamy w domu. Zaczynamy wpierw barę, taki mini barę, prawda, na trzech strunach. I zobaczmy, czy nam to brzmi. Pierwszym paluszkiem, nie za mocno tutaj też w nadgarstku, żeby ręka się jakoś mocno nie zakwasiła. Dużo siły nie używamy. Mniej więcej dwa milimetry do progu, tak żeby każdy dźwięk był wyraźny. Można zacząć od dwóch strun, trzech. I jak będziemy już czuli, że coraz lepiej nam to wychodzi, dokładamy kolejną strunę, kolejną i kolejną. Tak żeby każdy dźwięk wybrzmiewał naszego, naszej sztabki barowej. Tak? Teraz zwróćcie uwagę jeszcze na to, mogę położyć płasko paluszek i czasami coś jeszcze nie brzmi, nie wychodzi. Dobrze jest przekręcić jakby ten palec do siebie, w tą stronę, tutaj jakby do mostka i można poprawić wtedy nasze barę. On nie może być gdzieś tutaj, prawda, tylko bliżej, bardziej, bliżej, bardziej progu, zwróćcie uwagę. No i później znowu systematycznie sobie, zobaczcie, schodzę, prawda? Już mi tu wychodzi, o, tu mi wychodzi i próbuję, próbuję szukać, jak prawidłowo złapać. Dużo osób też później mówi, że strasznie ręka tu gdzieś boli, prawda, jak się, jak się łapie ten akord barę, właśnie starać się, żeby też nie było jakiegoś takiego silnego chwytu, bardzo, bardzo naturalnie, żeby to było. Dobrze, bardzo naturalnie, spokojnie, ale wpierw właśnie polecam, żeby ręka się przyzwyczaiła do łapania akordu barowego, poćwiczyć właśnie wpierw docisk na różnych strunach.
No i jeszcze jedną ważną kwestią jest, żeby poćwiczyć nawet wszystkie paluszki. Pokażę, o co chodzi. Bo czasami później już w grze takiej zawodowej bardzo przydaje się umiejętność grania każdym palcem barę. No po co? Bo na przykład, prawda, jakieś takie funkowe życie, czy jakaś fajna bossa nova, dokładanie dźwięków, prawda? I tu jeszcze robię mini barę na przykład do akordu. To się przyda, to się może później przydać, tak? Więc tu też warto jest na przykład, teraz gram właśnie mini barę, zwykły akord, prawda, na dwunastym progu emolowy złapany i tak gitarzysta złapie. I też mi się to przydaje. Pierwszym paluszkiem mogę dokładać nonkę, prawda, tercję w głosie i zaczyna to fajnie brzmieć. Więc to na początek. W ten sposób ćwiczymy sztabkę barową, tak? I słuchajcie, ja pokażę Wam dzisiaj w bardzo spo- prosty sposób dwanaście akordów durowych, dwanaście akordów molowych zbudowanych na prymie na szóstej strunie. O co mi chodzi? Mamy tutaj, zachęcam też do odwiedzenia poprzednich odcinków, tam będzie mowa też o interwałach i o prymie akordu. Zobaczcie, mamy szóstą strunę, mamy F, Fis, G, Gis, A, B flat, B i tak dalej, i tak dalej. I teraz, jeśli buduję akord barowy od szóstej struny, to właśnie od prymy bierze ona nazwę. Ten akord bierze na, nazwę od dźwięku na szóstej strunie. Weźmy sobie, bo ten F zawsze jest taki trudny, to może spróbujmy sobie tutaj od A. Zbudujemy sobie akord barowy A, tak? I teraz zobaczcie, złapię A-dur i A-moll. Była ostatnio mowa o akordzie durowym i molowym, tak? To nie chcę tutaj tracić czasu, zapraszam na poprzednie odcinki. Mamy tercję z tercją wielką akord i tercję małą. Jeśli zabiorę ten paluszek, ale tak szybko troszeczkę objaśnię. Zobaczcie, kładę sztabkę barową, prawda? I dokładam do tego drugim paluszkiem tutaj naszą tercję wielką tego akordu. Zobaczcie, czwarty paluszek tutaj kładę ładnie na, dubluje mi się tu pryma i dodaję kwintę trzecim palcem. I jest piękny A-dur.
I teraz, jeśli chcę zrobić z tego akord molowy, to bardzo prosto zabieram drugi palec i powstaje mi tutaj pryma. To było w poprzednim odcinku. Zobaczcie sobie tą lekcję. Na pewno się świetnie przyda. Świadomie granie też akordu. Nie, że tam się nauczymy zaraz jakiegoś schematu, tylko świadome granie. I ja teraz pokażę, jak to wykorzystać, tak? Zobaczcie, czyli tu jest to moje F, Fis i tak dalej, jak idę do góry, tak? Zobaczcie, mam F-dur, ten taki, co często występuje w utworach. Zabiorę, mam F-moll, prawda? Idę do góry. Fis-dur, Fis-moll, G-dur, G-moll, Gis-dur, Gis-moll, A, tak, B flat, B, durowe, molowe, C i tak dalej. Zobaczcie, Cis, idę do góry, D, cały czas trzymam się dźwięku na szóstej strunie, tak? Dis, Dis-moll, E też się przydaje często tu dobrze. Dobrze jest grać tutaj te akordy. I zbudowałem dwanaście akordów durowych i dwanaście akordów molowych. Oczywiście znam budowę tych akordów też, wiem, jakie są składniki, tak? I zachęcam do takiego świadomego grania. No ktoś jak nie chce się uczyć, to przynajmniej niech zapamięta ten schemat, tak? Ale tu mamy. Prawda? Tą tercję można świetnie poćwiczyć, prawda? Dur moll też świetnie brzmi. Tutaj użyłem raz głębiej. Następną lekcję zrobię jeszcze z dodatkami, jak septyma i inne takie historie. Czyli mamy akord barowy zbudowany od prymy na szóstym, na szóstej strunie, tak? Na każdym po kolei progu. F, Fis, G, Gis, A, Ice, H, C, Cis, tak, D, Dis, E. I po kolei mamy i buduję sobie pięknie te akordy. Dobrze, teraz słuchajcie. Rzecz się ma czasami taka, że jest w utworze cis, cis-moll albo h-moll. No i można by zagrać go tu, ale czasami no nie pasuje tutaj w tej pozycji zagranie tego akordu. Więc muszę go zbudować tutaj, a cis-moll tutaj, bo tutaj no nie będzie mi pasować. Mam to samo. Tu mam cis-moll zbudowane od szóstej struny, a tu od piątej. Brzmienie jest inne.
Inne, czasami potrzebne do zastosowania w konkretnym utworze. Teraz uwaga, jak to budować? Ja może wezmę sobie, e, zwróćcie uwagę, pokażę Wam, jak zbudować go klasycznie. E, w ten sposób, czyli mamy, jeśli mamy gitarę e, klasyczną, tak, możemy oprzeć te struny o, o bardzo, zobaczcie, utworzymy też barę na piątej strunie, czyli będziemy budować, mamy A, B flat, B, C, Cis, D, Dis, E, F, Fis, tak, G, Gis, A. Cały czas piąta struna i dźwięki na piątej strunie, tak? Dźwięki na y, strunach gitary oczywiście też można, dostępne są w internecie lub na dobrych portalach gitarowych. A jak coś, to proszę pisać, to ja to jeszcze wszystko objaśnię najwyżej, jak budować te dźwięki. I teraz uwaga, słuchajcie, zwróćcie uwagę, mamy, weźmy sobie ten C-dur. No mamy C-dur, to wiadomo, ale jest w śpiewniku C-moll. Co się dzieje, cholera, o co chodzi? Mogę go zagrać tu, no ale daleko jakoś tak, a może nie brzmieć. No a tu już będzie idealnie. No i teraz tak samo kładę sztabkę barową, też ją mogę znowu ćwiczyć po kolei w ten sposób, tak, ale te pięć dźwięków mi jest potrzebne. W tym momencie szósta struna nie gra, nie musimy jej miksować. Co prawda, to, jeśli zagramy w ten sposób, to jest to kwinta tego akordu, ale na razie uczmy się w ten sposób, żeby złapać od piątego, od piątej struny teraz. I zobaczcie, dodaję po kolei tercję małą, znowu prymę tutaj w oktawie i kwintę, tak? Reszta się dubluje. Znowu to są trzy dźwięki, tak? Ti, tu, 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 du, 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 tu. Ti, tu, tu, du, da, tu, du, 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 da, da. Czyli w ten sposób sztabka barowa, drugi palec na czwarty próg drugiej struny i tutaj czwarty paluszek na piąty próg trzeciej struny i trzeci paluszek na czwartą strunę, piąty próg, akord C moll. Teraz uwaga, jak zbudować C-dur. Większość podręczników klasycznych, bądź też jak ktoś chodzi na, na gitarę, łapiemy w ten sposób. Tutaj zamiast tej tercji małej muszę zmienić na tercję wielką, żeby powstał akord durowy. No, tak się jakoś tu nie da, żeby tak tu zawinąć, więc jest coś takiego. Te trzy paluszki lądują, w tym wypadku w akordzie C-dur, na piąty próg. Czwarta struna, drugi palec, trzecia, trzecia struna, trzeci i czwarty palec na drugiej strunie. I barę kładziemy w ten sposób.
Tak, o. I tak mamy akord klasyczny, ale przy gitarze nylonowej ona ma szersze wtedy progi, łapie się łapie, tak? Na gitarach akustycznych może już być problem. Co zrobić wtedy? Ano, gitarzyści grają w ten sposób, że kładą właśnie mini barę trzecim palcem, co jest piekielnie trudne, tak? Bo jeszcze musi ten palec, musi aż tak się tutaj wygiąć, zobaczcie, w stawie, żeby ta struna E nie działała, prawda? I zobaczcie. I w ten sposób łapię akord barowy z mini barę właśnie na trzecim. Oczywiście mogę wrócić do tego tutaj schematu, ale jeśli jest to gitara elektryczna, ktoś ma y, grube palce, duże, no może, może mieć problem gdzieś z tutaj z łapaniem, a często też gitarzyści. W tym momencie mam tu G-dur, gram trójdzień, tu też go mogę zagrać od szóstej struny, no ale tutaj zupełnie inaczej. Zupełnie inaczej to brzmi, prawda? Dobrze jest umiejętnie grać akordy barowe zbudowane na szóstej strunie i na piątej strunie. I teraz zobaczcie, jak będę grał od początku, no to mam B-flet molowe, B-flet durowe, tak? I później idę do góry. H lub B, tak? W zależności jak to jest uczony. Tu mamy H, później mamy C molowe, tak? C durowe, Cis molowe, tu ze sztabką już sobie zrobię D molowe. Możemy tam, pam, tu, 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 prawda? No tu już mi jest ciężko złapać tak klasycznie, niestety. Ja już mam też paluszki takie grube. Na gitarze nylonowej to jeszcze ok, na klasycznej bo mam ten, ale tutaj jak najbardziej. Teraz gram A właśnie durowe, zobaczcie, tak brzmi. A tutaj molowe. Fajnie brzmi, lepiej, dlatego dobrze jest grać w każdej pozycji akord, yy, akord barowy zbudowany i od piątej, i od szóstej struny. Ćwiczcie na każdej gitarze, którą mamy w domu. Starajcie się, żeby dźwięki były dokładne, bo później gdzieś przy nagraniu czy w studio to jest niestety No niewybaczalne, tak? Czyli mamy, zobaczcie, i znowu utworzyłem dwanaście molowych i dwanaście durowych akordów na strunie A, tak? Więc ćwiczymy, staramy się właśnie to barę zaczynać. Jeszcze jest jedna ważna sprawa, słuchajcie, przy graniu akordów barowych starajcie się nawet na sucho starać od razu przyłożyć rękę do akordu, żeby nie było coś takiego, że ja wpierw tu sztabkę i tu coś dokładam, bo później może być problem z tempem utworu bądź też zagrania tego akordu. Na przykład gramy sobie coś takiego i ja zanim to tutaj zrobię, to już jest jakaś tam inna, inny, inna miara w takcie, zanim ja to złapię, tak? Płynnie przechodźcie nawet sobie na sucho. Polecam ćwiczyć sobie na sucho. Mam G, łapię G, łapię G, łapię G, tak? Mam A-moll, to łapię A-moll, tak? Przyłożyć sobie. Każdy sposób jest dobry. Starajmy, szukajmy go dla siebie, najważniejsze, żeby brzmiało, tak? Można nagrać sobie nawet akord, czy mój akord brzmi, bo ktoś powie, ale super, super. Spróbujcie go sobie nagrać, wziąć telefonik i nagrać go, tak? Czy on na pewno brzmi i przykładać. Dziękuję Ci za uwagę, słuchajcie, do zobaczenia w następnych odcinkach.